Krata z rury. Wybuch zgiął jak kartkę, a na krawędziach są resztki zaprawy. Czyli nie zdjęto jej przed eksplozją. Podmuch wyrwał ją ze ściany. Kawałki rur. Wybuch musiał być potężny, skoro doleciało aż tutaj. Lepiej łyknę antidotum, zanim pójdę dalej.
Oddycha się coraz ciężej. A myślałem, że wiedźmińskie eliksiry są paskudne.
Kawałki rur. Wybuch musiał być potężny, skoro doleciało aż tutaj. Utopce. No tak. Pręt koło pręta. Przez te kratki niczego nie dałoby się przepchnąć. Hmm, przeszedł tędy. Na pewno. Pierścionek. Koledzy Jaskra byli wyjątkowo niezdarni albo bardzo się śpieszyli. Kolejne świecidełko. To ten osiłek, o którym mówił Dijkstra. O tym trupie Dijkstra nie mówił. To musi być ktoś z ekipy Jaskra. Wszędzie wymiociny. Widać też wypił antidotum. I też go nie utrzymał. Muszę spalić. Inaczej utopce nie przestaną się tu złazić. Denko srebrnego pojemniczka, pokryte runami i nadtopione, pewnie przez wybuch. To chyba kawałek bomby, pachnie jak olej z wiwerny. I karmel?
Jeszcze jedna błyskotka. Złota moneta. Tu ślady się kończą. Jaskier załadował pewnie skarb na barkę. Cholera. Lepiej się stąd zwijać, póki jeszcze mogę. Cholera. Lepiej się stąd zwijać, póki jeszcze mogę. Końcówki rury są wywinięte na zewnątrz. Coś rozwaliło ją od środka i kawał ściany przy okazji. Hmm, wygląda na to, że odpływy z wszystkich basenów zbiegają się w tym miejscu. Więcej się tu nie dowiem. Pora wracać do Dijkstry.
Słucham.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Sprawdziłem już kanały wokół skarbca.
No i jak? Czego się dowiedziałeś?
Znalazłem ciało jednego ze złodziei. Wyżygał antidotum jak ten twój Fons.
Piękna śmierć. Miał coś przy sobie?
Nic ciekawego.
Hmm. Gdyby był kimś ważnym, to raczej by go tak nie zostawili. To pewnie zwykły tragarz, który i tak niewiele wiedział. Martwy trop. Dosłownie.
Część skarbu wysypała się złodziejom ze skrzynek, więc zostawili wyraźny trop. Wiesz, jak w tej bajce, z okruszkami.
Mhm, kojarzę. Jaś, Małgosia, palenie czarownic. Bardzo to adekwatne do Novigradu.
Ślad prowadził aż do wyjścia z kanałów i tam się urwał. Stawiam, że załadowali skrzynię na jakąś barkę.
No, raczej, że nie na wóz. No, łodzi nie wytropimy, więc to ślepy zaułek.
Wychodzi na to, że ścianę skarbca rozsadziła bomba. Zobacz.
Denko srebrnego cylindra, pokryte runami. Ciekawe. Wiadomo, co było w środku?
Część składników rozpoznałem po zapachu. Olej z wiwerny i cukier.
Cukier? Geralt, nie jestem w nastroju do żartów.
Ja też nie. Mówię jak jest. W bombie był cukier.
Pomyślmy. Cukier reaguje gwałtownie z kwasem siarkowym, ale nie na tyle, żeby wywołać eksplozję. Bez sensu.
Nie wiedziałem, że znasz się na alchemii.
Liznęło się tego trochę na Akademii Oksenfurckiej. No, ale nie czas na wspominki. Masz znaleźć skarb, a nie napisać moją biografię. Wiesz coś więcej o tej bombie? Cokolwiek.
Bomba eksplodowała w rurze, która wychodzi ze ściany przy skarbcu. Ale krata odpływowa była w momencie wybuchu na swoim miejscu, a to oznacza, że...
Ach, to chyba jasne. Ładunek podłożono od środka.
Dokładnie. Myślę, że to było tak. Ktoś wszedł do łaźni, spuścił wodę z jednego z basenów i wrzucił cylinder do odpływu.
Bomba spłynęła na dół, zatrzymała się na kracie i, cytując Barta, wielki boom!
Spróbujmy ustalić, do którego odpływu wrzucono bombę. To jedyny obiecujący trop.
Racja. Jeśli znajdziemy ślady, zestawimy je z księgą gości i zobaczymy, kto korzystał z danego basenu w dniu napadu. Nieźle się spisałeś.
Dziękuję za wyrazy uznania.
Ach, ta twoja słynna ironia. Brakowało mi jej.
Doprawdy?
Mhm. Jak gwoździ w kalesonach. No dobra, ty przyjrzyj się basenom z prawej, a ja biorę te z lewej. Zawołaj mnie, jak coś znajdziesz.
Hmm, nie ma tu nic ciekawego. Coś tu pływa, jakiś olej.
Srebrna przykrywka. Pasowałaby do cylindra z kanałów. Dijkstra! Chodź no tu!
I jak? Masz coś?
Mhm, fragment bomby.
Hapen! Spuszczaj wodę z czwórki i przynieś księgę gości. Raz, raz.
Nie podejrzewasz Hapena? Ma dostęp do łaźni całą dobę. Mógł podsłuchać, gdzie trzymasz skarb.
Hapen ma wiele wad. Jest nadęty, pretensjonalny. Momentami jest upierdliwym kutasem. Ale jest też absolutnie lojalny.
Skąd ta pewność?
Wiedźmin musi znać się na potworach, a szpieg na ludziach.
Filipie Eilhart też kiedyś ufałeś.
Tak, ale jej nie wyciągnąłem z kowirskiego więzienia w noc przed egzekucją.
Zobaczmy, co tu mamy na dnie. Ktoś wyjął kratkę z odpływu, czyli to tu wrzucono bombę.
Czytaj, Hapen. Kto korzystał z tego basenu w dniu napadu?
Już sprawdzam. Bertolt Heinz, radca miejski, Józef Szwejk, browarnik i margrabia Henkel.
Henkel? To niemożliwe.
Niemożliwe? Czemu?
Staruch gryzie ziemię od zimy. Nie mogło go tu być w dniu napadu.
Nie żyje? Nie słyszałem o tym.
Nic dziwnego. Czcigodny margrabia wykitował w burdelu przebrany w skórzane ciuszki, więc rodzina nie nagłaśniała pogrzebu. Ale ja swoje wiem.
Jednakowoż widziałem go na własne oczy owego feralnego dnia, panie Reuven.
A rozmawiałeś z nim? Przyjrzałeś mu się?
Nie, minął mnie tylko.
Czyli nie widziałeś Henkla, tylko kogoś, kto się pod niego podszył. Myśl trochę. To jaja ci wycięli, nie mózg. A ty, Geralt, weź się za ten trop.
No dobra, od czego mam zacząć?
Wpadnij do domu Henkla, to taka zapuszczona kamienica na południe od głównego rynku. Cwaniak, którego szukamy, mógł tam zostawić jakieś ślady. No, leć!
Jutro też będzie dzień. Bohaterze ty mój, chodź, niech no cię wycałuję.
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu bziu.
Aleś mnie przestraszył.
Rozumny klient od razu pozna, że nie ma lepszej oferty po tej stronie Pontaru.
Ale rudera. Wygląda bardziej na melinę żebraka niż dom margrabiego. Ciekawych Jaskier ma przyjaciół. Ślady stóp. Srebrny cylinder. Taki sam jak ten, który znalazłem w kanałach. Jakiś list i butelka. Wino z roku twoich urodzin jest wyborne, zaskakujący bukiet. Poczęstuj się, ale proszę odstaw potem butelkę na miejsce. Rok twoich urodzin. Może chodzi o Jaskra. Albo Ciri. Lata tysiąc dwieście czterdzieści pięć do tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery. Coś przeskoczyło. W pokoju obok, zdaje się. Ukryty pokój. To pewnie tu Jaskier i reszta przygotowywali skok.
Instrukcja złożenia bomby. Sygnowana przez niejakiego Kalksteina. Cukier, jakieś bryłki zanurzone w oleju z wiwerny. Hmm. Potas? Wygląda na to, że to tu powstała bomba. Olej z wiwerny. Ciri śledzi mnie Menge, to on przechwycił skarb, ma Jaskra. Uciekaj stąd. Kroki. Niedobrze. Dijkstra? I Triss? Nie spodziewałem się ciebie tu zobaczyć, a już zwłaszcza w towarzystwie Triss.
Uznałem, że przyda nam się pomoc kogoś, kto zna się na magii. Wiesz, cholernie jestem ciekaw, o co chodzi z tymi runami na bombie.
Ciebie też to tak ciekawi, Triss?
Nie, ja tu jestem tylko dla pieniędzy.
Och, Merigold, uwielbiam, jak próbujesz zgrywać cyniczną materialistkę. Tak naprawdę Triss jest tu dla idei. Potrzebuję złota, żeby ratować konfratrów. A jeśli odzyskam skarb, będę mógł jej w tym pomóc. Przy okazji, czy jak to mówią w Beauclair, a propos, dowiedziałeś się, kto zapieprzył moje złoto?
Chwila, wpierw powiedz, po co tu przyszedłeś. Umawialiśmy się, że jak coś znajdę, to do ciebie wrócę.
Niby tak, ale martwiłem się o ciebie, więc wpadłem zobaczyć, czy wszystko w porządku.
Wielkie dzięki, możesz odetchnąć i zapamiętaj na przyszłość, potrafię o siebie zadbać.
To świetnie. Ty dbasz o siebie, ja o siebie.
Panowie, czuję się uprzywilejowana, że mogę być świadkiem tej słownej szermierki. Ale pamiętajcie, że w odróżnieniu od was ryzykuję życie, wychodząc do miasta. Więc błagam, przejdźmy do rzeczy.
Niepotrzebnie fatygowałeś Triss. Nie ma co gadać o bombie.
Bo?
Bo już wiem, kto położył łapę na twoim skarbie. Szef Straży Świątynnej, niejaki Kaleb Menge.
No proszę. Merigold, może nie tylko się dorobisz, ale i zemścisz. Byłbyś łaskaw powiedzieć, jak się tego dowiedziałeś, Geralt? Umieram z ciekawości.
To nieistotne.
Nieistotne? Uzgodniliśmy chyba, że mi pomożesz.
Przecież pomagam, ale to nie znaczy, że muszę się ze wszystkiego spowiadać.
Puszczę ci tę bezczelność płazem, ale tylko dlatego, że nasz świętojebliwy mąż rzeczywiście może mieć coś wspólnego ze skokiem. Menge szasta ostatnio pieniędzmi, choć wedle mojej wiedzy nie powinien ich mieć wcale.
No, to co teraz?
Z tego, co słyszałem, Menge urzęduje nocami w siedzibie łowców czarownic, w dokach. Wpadnijcie z wizytą i spytajcie, co był łaskaw zrobić z moim złotem.
Hmm, czyli my odwalamy brudną robotę, a ty siedzisz z założonymi rękoma.
Mój drogi, jeśli mogę się kimś wysłużyć, zawsze z tego korzystam. To wygodne.
I bezpieczne. Może przyznasz, że boisz się Mengego.
Oczywiście, że się go boję. W końcu to niebezpieczny sukinsyn. Triss powiedziałaby ci to samo.
Może bez inwektyw, ale z ogólnym przesłaniem się zgadzam.
Wątpię, żeby Menge powiedział nam cokolwiek po dobroci.
Też wątpię, dlatego nająłem do tej roboty Wiedźmina i czarodziejkę, których tak wiele łączy.
A co to ma do rzeczy?
Wiele. Kochankowie są gotowi skoczyć za siebie w ogień, a to mi bardzo na rękę. Macie dzięki temu większe szanse wyjść z koszar łowców żywi, z moim skarbem.
Masz nieaktualne informacje. Nie jesteśmy.
Tak, wiem. Rozstaliście się dwa tygodnie po szczycie w Loc Muinne, u zbiegu Pontaru i Likseli. Ale wiecie, co mówią? Stara miłość nie rdzewieje.
Pierwsza. Pierwsza miłość. A poza tym, skąd...
Też mam swoje tajemnice, gołąbeczki. No, na mnie pora. Powodzenia!
Nie musiałeś aż tak energicznie zaprzeczać.
Nie chciałem sprawić ci przykrości.
Mam nadzieję. No ale zeszliśmy z tematu. Mamy skarb do odzyskania.
Triss, muszę ci coś powiedzieć. Złoto Dijkstry interesuje mnie w tym wszystkim najmniej.
Tak myślałam. Chodzi o Ciri, prawda?
Menge więzi gdzieś Jaskra, a on się z nią widział.
To wszystko zmienia. Słuchaj, spotkajmy się koło północy przy kapliczce Wiecznego Ognia na wschód od portu. Wspólnie pomyślimy, jak wejść do koszar łowców.
Zgoda. Do zobaczenia i dziękuję.
Skandal! Takich szubrawców do miasta wpuszczać!
No tak, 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 cały dzień zmarnowany.
Wieczny ogień nas chroni, ale taki Wiedźmin też się czasem na coś zda.
Tylko u mnie materiały z dalekiego południa!
Z jak bardzo dalekiego południa masz te materiały?
Najnowsze kroje i kolory.
Nie odpowiedziałeś na pytanie.
Ja wam odpowiem. Z bardzo dalekiego południa, z krainy, którą zowią Nilfgaard. I co w tym złego?
A to, że nie będę własnymi pieniędzmi wspomagał handlu z tymi cesarskimi psubratami.
Wyrobisz się ty z robotą?
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt. W czym mogę ci pomóc?
Można już odebrać ten miecz?
Tak. Patrz i podziwiaj. Oto miecz nad miecze.
Faktycznie warto było poczekać. Dzięki, Ejpharze.
To ja dziękuję za wszystko.
Bywaj.